Rząd pytał godzinę temu kłamliwy, pomogli, że zareagowali, że zrobili to, o co rybacy proszą. Nie zrobili tego. To co trzeba tu zrobić? Co trzeba się przed nimi położyć? Nie da się.
Na ulicę nie wychodzimy.
Byliśmy, byli ludzie, byli wiele razy w Warszawie, byli dwa razy tutaj bez utrudnień ruchu manifestowali, są ignorowani. Ja nie wiem, czy też tacy będziecie szczęśliwi, jak wam pozamykają firmy i powiedzą, macie nie pracować. Też będziecie szczęśliwi? Bo to jest taki rząd, który przychodzi i zamyka. Nie, nie wybrałem go. Nie. To gdzie są tutaj ci, którzy, na których wy głosowaliście? Gdzie są oni, żeby z nami tu stali, na których ty głosowałeś? Zawołaj ich, zadzwoń do niego, niech przyjedzie. Takie mamy sp- tak. Pokaż mi, kto jest lepszy. Ale nie będziemy tutaj dyskutować, bo nie są dobre.
No właśnie nie chciałem o tym powiedzieć, żeby...
Zaraz, proszę Państwa, my to zaraz ustalimy. Jak są jeszcze jakieś media, to zapraszamy za piętnaście minut na krótką konferencję prasową. Zapraszamy wszystkie media, żeby były. Wydamy komunikat, a wszystkich prosimy, nie denerwujcie się, my też was rozumiemy. Też wyjdziemy naprzeciw waszym oczekiwaniom.
Skoro nas rozumiecie, to nas puśćcie!
Możecie, możecie to wiedzieć. Zaraz proszę być spokojnym, my też jesteśmy ludźmi i rozumiemy was wszystkich. Za piętnaście minut zrobimy krótką konferencję, przekażemy komunikat, a wy spokojnie jeszcze chwilę poczekajcie. Może nie trzeba będzie tu stać do szesnastej. My dzisiaj przekonaliśmy się, jaki jest ten rząd. Kłamią do końca, idą w zaparte. Nie ma z nimi co gadać, umawiać się na rozmowy.
I niestety nie mamy żadnego wsparcia od opozycji. Jest? Nie ma. Nie przyjechali tutaj pokazać, że są razem z ludźmi. I my rozumiemy wszystkich, którzy stoją w korku. Nie będziecie już stać może do szesnastej. Zapraszamy na za piętnaście minut, czyli to będzie trzynasta czterdzieści. Przekażemy komunikat wspólnie tutaj ze sztabem.
Panowie, nie możecie podpuścić tu samochodów, żeby, jak to się mówi, stały i szybko prze, ten, przejechały?
Tutaj, tutaj panią z telewizji publicznej zapraszamy na konferencję prasową.
Zawsze to się tam korek zmniejszy.
Może wyślę pani do swoich pracodawców, mocodawców, czy nie wiem jak to u was już się nazywa.
Jakby tak mówię, przypuścić.
I przekażecie komunikat odpowiedni. Bo ja wiem, są tacy, którzy się denerwują. Było bardzo dużo osób, które tu przychodziły i dawały nam też wyraz wsparcia, który też dla nas bardzo dużo znaczy. Karetka, zejdźmy.
A tam gdzie, gdzie oni jeszcze tam chodzą? Tam chodzą jeszcze dalej?
Takie pytanie do wszystkich, którzy się denerwują na nas, może i trochę słusznie, ale czy wy zgadzacie się z tym, co się dzieje w tym kraju? Jak po prostu ludzi się neutralizuje i podporządkowuje? Czy to się podoba komuś? Jak się nie rozmawia z ludźmi, się marginalizujemy, to wiemy. Wyjdziemy naprzeciw waszym oczekiwaniom, żebyście też mogli pojechać, przejechać. Wiem, że już długo stoicie, nie chcemy tego. Nam też naprawdę jest paskudnie, ale to jest jakaś masakra. Jeżeli tutaj ktoś mówi, że co zawinił, a co ci ludzie zawinili, którzy nie mogą teraz łowić ryb i pracować? Czym oni zawinili? Że ktoś im przyszedł, pozamykał to wszystko, co mieli, powiedział, nie pracujesz od jutra. Co mają zrobić te osoby? Naprawdę to jest takie śmieszkowanie dla wszystkich?